Jestem z tego pokolenia, które... które Jestem z tego pokolenia, które...
Jestem.
Jestem z tego pokolenia, które...
Jestem z tego pokolenia, które.
Jestem z tego pokolenia, które...
Jestem z tego pokolenia, które...
Jestem z tego pokolenia, które... Jestem z tego pokolenia, które...
Jestem. Pokolenia, które...
Jestem.
Jestem.
Jestem z tego pokolenia, które żyło w P R L u. Znam ten rodzaj takiej pogodnej biedy, która dotyczyła wszystkich i to poczucie, że oj, daleko nam do świata, wielkiego świata, a nawet małego. Efekt zamkniętych granic? No nic wielkiego też to znam. Nic wielkiego też to znam.
Znam.
Należę do pokolenia, które tworzyło niezależne media, ale wyrosło na tych zależnych. I teraz wie, o co biega. O nic nowego. Znowu. Znowu. Jestem z tego pokolenia, które nie miało komputera, a prace magisterskie pisało się na maszynach elektrycznych. Moja się nazywała Olivetti. Piękna była. No a potem poprawki robiło się na pożyczonym kompie. Należę do tego pokolenia, które po zniknięciu netu no nie panikuje, może małe nerwy, ale bez przesady. Upadek Facebooka niewiele nam w głowach zmieni, naprawdę. Jestem z tego pokolenia, które łączy starsze z nowszym. Światy niemożliwe z mechaniką kwantową, i inne subtelności z innymi subtelnościami.
Światy niemożliwe z mechaniką kwantową.
Jestem z tego pokolenia, które poniosło zawodową klęskę nieraz. Osobistą też nieraz i żyje. Spotkało wielu zawiedzionych ludzi i zestarzało się być może przedwcześnie, ale wbrew pozorom jesteśmy bardzo, bardzo twardzi. Jesteśmy bardzo, bardzo twardzi. Sporo pamiętamy i nawet jeżeli udajemy idiotów, to naprawdę nimi nie jesteśmy. Po prostu to pokolenie ludzi w miarę uprzejmych, więc nie chcemy nadmiernych przykrości, jakiejś draki. Raczej nie. No i żaden zwrot akcji w tym świecie tak po prostu nas nie zdmuchnie. Żaden wiatr. Bo jeżeli ktoś umie jako dziecko uniknąć chodzenia na pierwszomajowy pochód, a to proste nie było, to naprawdę nie zaufa żadnym sztywnym wytycznym. Nie tak łatwo. Gramy własne melodie. Czasami bardzo, bardzo cicho, ale wierz mi, nie ma lepszej, prawdziwszej orkiestry. Choć może są i orkiestry ładniejsze. Jestem z tego pokolenia, które tańczy w trudnym do powtórzenia rytmie. Ale tańczy do końca, tańczy do końca, końca, końca.
Ale ich, ich końca.
A to jeszcze potrwa. Jestem z pokolenia
Jestem z pokolenia.
na tyle cierpliwych, że można się nas bać, bo to, co się na scenie dzieje, uznajemy za rodzaj hmm, ewentualności. Ale wiemy, że kluczowe rzeczy dzieją się za kulisami.
Kluczowe rzeczy dzieją się za kulisami.
I to nie jest wiedza podręcznikowa. To doświadczenie.
Doświadczenie, doświadczenie, doświadczenie.
Doświadczenie. Doświadczenie.
Jestem z pokolenia, które, i które, i które, i które, i które, i które.
Jestem z pokolenia, które
Dokładnie, dokładnie. Ten krótki manifest jest odcinkiem podcastu Dziennik Zmian. Ja się nazywam Miłka Malzahn i jeżeli czujesz, że zasłużyłam na dobrą kawę, to możesz mi ją postawić. Link w opisie. Jestem z pokolenia, które lubi kawę. Dziękuję. Dziękuję.